Gdy zaczyna się zbiórka, a zbiórką zabawa i śmiechu naszego jest tyle, znów pojawia się problem i w mózgu wibracje, jak śmieszna śmiech nasz na chwilę. Bo przecież my się śmiejemy, a druhna się złości, a jak tu śmieje się wszystkiego. Kiedy Agata, Ania i Ola z Patrycją i Zuzią śpieją, i to jest właśnie nasz, nasze wielkie P, to zawsze śmieją się, to zawsze śmieją się. Wielkie P, wielkie P, pararara, pararara. Idziemy przed siebie.
Na Wałbrzych!
Koniec. Dwa, raz, dwa, trzy, Zozolki to my!
Martyna Szulc ma stopień funkcyjny zastępu, jest roześmiana i radosna. Obecnie ma otwartą próbę na stopień pionierki. Lubi tańczyć, śmiać się, a jej ulubionym kolorem to róż. Aleksandra Spałek posiada krzyż od półtorej roku i obecnie chce otworzyć próbę na jedną belkę. Lubi pływać i jeździć na rolkach, a zimą na łyżwach. Ulubionym kolor, kolorem Oli jest żółty, co oznacza, że jest pogodna i ciepła. Sandra Spałek jest bardzo zadowolona z siebie, ponieważ na tegorocznym biwaku otrzymała krzyż. Chce otworzyć, otworzyć próbę na jedną belkę. Jej ulubionym kolorem jest fiolet. Bardzo lubi swoich przyjaciół i śmiać się. Nikola Stokłosa na tegorocznym obozie otrzymała krzyż. Lubi tańczyć i śmiać się. Jej ulubiony kolor to, to zielony. Magdalena Kudra na ostatnim biwaku zdobyła krzyż. Lubi wygłupy, tańce i spędzać czas z przyjaciółmi. A jej ulubionym kolorem jest róż. Adrianna Naczyńska na biwaku w listopadzie zdobyła pierwszą część munduru, czyli chustę. Uwielbia akrobatykę i kształtuje w tej dziedzinie swoje zdolności. Jej ulubionym kolorem jest niebieski. Patrycja Mrozowicz bardzo lubi się śmiać i czytać książki oraz czasopisma młodzieżowe. Krzyż otrzymała na obozie w dwa tysiące dziesiątym roku. Jej ulubionym kolorem jest zielony, co oznacza spokój. Na pierwszą zbiórkę w tym roku harcerskim przyszła z dwiema nowymi koleżankami, Nikolą Świec i Wiktorią Fiskułą. Nikola lubi śpiewać i, i, oraz sport, a Wiktoria lubi swoich przyjaciół i uwielbia się śmiać.
Hej, hej, zapomniałaś o kimś.
O kim?
O naszej super zastępowej Weronice Papierkowskiej, która ma otwartą próbę na pionierkę, a jej planem na przyszłość to zająć się medycyną. Trzy, cztery. Hej, nudzisz się? Musuj z nami! Ja to Zozol, to Zozolka, mamy kumpla Zozololka. To nasz świat, świat Zozoli, musujący aż do woli. Czeka na ciebie super zabawa, bądź Zozolem, to super sprawa. Na podwórku, w domu, w szkole, powiedz wolę Zozole, powiedz wolę Zozole! Musujemy, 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 musujemy. Jo, jeszcze mamy taniec. Niektórzy tak jesteśmy zo o o o zolki. Jesteśmy znane na W Ameryce. Byłyśmy już za czasów komuny. Kochamy musować, I love you. Jesteśmy ze Zolki. Nas w Ameryce.
Koniec. Nasz zastęp nazywa się Szalone Diabełki. Ja jestem Sandra, ja jestem zastępową i lubię grać na gitarze.
Hej, ja jestem Kasia, lubię grać na gitarze z moimi koleżankami oraz lubię się śmiać.
Ja nazywam się Marta i lubię praktycznie. Ja jestem Balbina i lubię biegać. Jestem Nikola, lubię śpiewać i tańczyć.
Ja jestem Wiktoria, lubię malować.
Jestem Natalia, lubię też malować. Ja jestem Wiktoria i lubię biwaki.
Pa! Idzie mi, idzie gwizda, chyba boli ją dziś głowa, chyba boli ją dziś głowa, bo to strefa, a to muła. Nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, dżdżownico, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, dżdżownico, na polanę wpadli zbóje, po kolana mieli miecze, po kolana mieli miecze, bo to było średniowiecze. Nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, dżdżownico, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, dżdżownico, nad polaną leci mucha, zaraz bocian ją wyprzedzi, zaraz bocian ją wyprzedzi i znów będzie dużo dzieci. Nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, dżdżownico, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, dżdżownico. Kręć ogonem jeje, rogi w górę, u, u, uniki diabła.
Co teraz ja mam powiedzieć? Ja mam na imię Daniel, e, lubię grać w, kom na komputerze, e, przeważnie w Counter Strike i nie lubię od tego gościa. E, dziękuję.
E, ja go też nie lubię. E, interesuję się e, komputerami, sportem i nie wiem, różnymi wycieczkami. Nie wiem, oddaję głos dalej.
I masz na imię Szymon.
No, Szymcia jestem.
Szymon, interesuję się zapraszanymi.
Głośniej.
No i dalej. Ja jestem Dawid, interesuję się sportem i lubię grać na komputerze.
Nazywam się Adrian, lubię sport i komputery.
Zmień tam na...
Jestem Paweł, lubię grać w piłkę nożną, no i koniec.
Na coś innego.
Zastęp podrywacze, tak? To pomachajcie jeszcze. Okej, dobra, dzięki chłopaki.